Pracownia Montessori jest tak przygotowana, żeby dzieci mogły same wybierać pomoce, żeby siedziały tak, jak lubią siedzieć. Niektóre lubią być zasłonięte, niektóre lubią być odsłonięte, niektóre bardzo lubią być same, a inne dużo lepiej czują się z rówieśnikami, będąc na przykład przy jednym stoliku. Pomoce są wyłożone na półeczkach, podzielone, posegregowane według kategorii, według nauki. I dziecko samo decyduje, co zabiera, uczy się w ten sposób samodzielności i organizowania sobie czasu. Wszystko, co jest, jest dla nich dostępne, łącznie z tym, że nawet jak stoją rośliny, to można się nimi opiekować, podlewać, wycierać, przycinać, nazywać. Dziecko wybiera pomoc, decyduje się na nią. Każda pomoc jest tak stworzona, aby mogło z niej korzystać samodzielnie. Na początku jest wprowadzone przez nauczyciela, a kiedy nauczyciel widzi, że sobie z tym radzi, to po prostu znika i odsuwa się na bok, a dziecko kontynuuje i może sprawdzać swoje postępy i błędy, jeżeli je popełnia, ponieważ każda pomoc ma kontrolę błędu. W każdej chwili może też poprosić nauczyciela o wsparcie, o pomoc, a moim zadaniem jest obserwować, jak dane dziecko korzysta z tej pomocy, czy dobrze to robi i czy mogłoby zrobić na przykład coś więcej, tak? Czy może sięgnąć po coś więcej i dalej.